Cześć, to Snafiy, witam na moim kanale. Po wygranym, lecz skandalicznym w sumie meczu w naszym wykonaniu z Coventry w półfinale F A Cup. No to co, trzy dwa jeden, zaczynamy. A więc jak już powiedziałem, jesteśmy po meczu z Coventry. Naprawdę no, skandaliczny mecz, skandaliczny mecz w naszym wykonaniu. Tak, no tak nie można grać. Już mówię to po raz setny chyba w tym sezonie, że tak nie można grać. Zaczęliśmy dobrze. Zaczęliśmy mecz pod kontrolą. Bym powiedział wręcz, że ta pierwsza połowa była dość senna. Ale mecz kontrolowaliśmy. Prowadziliśmy dwa zero. Wiecie, wpierw fajnie się znalazł McTominay. Wszedł w pole karne. Później fajnie się tam odnalazł Harry Maguire ze swoją główką po rzucie rożnym. Później mamy trzy zero. Mamy mecz pod kontrolą. trzy zero z Coventry. Z drużyną z Championship. I co po trzy zero się dzieje? No właśnie. Z naszej strony nic się nie dzieje. Siadamy. Siadamy, jeszcze raz siadamy, odpuszczamy sobie ten mecz. No bo jak to inaczej można nazwać? Do li-, oliwy do ognia też gdzieś tam dolewa. Znowu niezrozumiała zmiana naszego El Treneiro Ten Haga, który ściąga aktywnego, walczącego, chcącego grać do przodu Garnacho, a wiecie, wprowadza Anthony'ego, który tak naprawdę no nic nie zrobił w tym meczu, a, a, a trzymał do samego końca, do samego końca praktycznie trzymał Rashforda, który nadawał się już do zmiany po pierwszej połowie tak naprawdę. Tracił piłki. Ja go tylko zapamiętałem w tym meczu z jednego strzału, takiego groźnego i to wszystko. A tak, to jak już mówiłem, tracił piłki, yy, spowalniał akcje, ale to notorycznie spowalniał nasze akcje. Yy, no nie, ja myśl, myślałem, że no wcześniej go ściągnie z tego boiska. On go trzymał tam do dziewięćdziesiątej chyba prawie minuty. Później wszedł za niego Amad. No, no ale no gdzie? No gdzie to? Ja, ja, ja widziałem, że dzisiaj przynajmniej Garnacho to się chciało. Ja widziałem przynajmniej, że Garnacho się dzisiaj przynajmniej chciało na tym boisku. Wiecie. Bo biegał, jak już mówiłem, grał, cały, cały czas chciał grać do przodu. Wkurzał się, jeśli nie dostawał piłek. Pokazywał się do grania. Właśnie to, że jeśli cały czasem koledzy go nie widzieli, no to to jest nie jego wina, ale on sam no, chciał, miał tą wielką chęć do grania.
Mówię to po raz chyba trzeci czy czwarty, no ale <laughs> wiecie, no chę, chęć do grania to jest najważniejsze w tym wszystkim, no. Żeby chcieć grać, chcieć biegać, chcieć zdobywać kolejne bramki, tak? No to jest w tym wszystkim najważniejsze. On to miał, on to chciał to zrobić, no. Nie, ściągnął go z boiska, nie wiem, pomyślał sobie znowu, co spierdolić w tym meczu po raz kolejny, co w tym meczu spierdolić w kolejnym meczu. Bo to nie pierwszy raz tak. Nie no, ściągnę Garnacho, ściągnę Garnacho, wpuszczę Antonego. No i zrobił. Jak ściągnął Garnacho, tak straciliśmy zaraz trzy bramki. W przeciągu dwudziestu paru minut straciliśmy trzy bramki. Pierwsza bramka, nie wiem co robili obrońcy, kto, gdzie ktokolwiek ktoś tam robił. Tak naprawdę, no nikt go nie krył w polu karnym. Radosny futbol. Yy, druga bramka. Yy, no cóż. Niefortunna obrona, rykoszet wpadło, ale ktoś do tego strzału dopuścił. Ktoś do tej sytuacji w ogóle dopuścił, tak? A trzecia bramka, no to karny, no to wiecie, znowu nie, niefortunna interwencja Arona Wan-Bissaki po raz drugi. Yy, no ale to znowu mówię, ktoś do tego dopuścił, ktoś do tego dopuścił, yy, że Aaron Wan-Bissaka musiał starać się interweniować, do tego dopuścił, do, do tej akcji, do tego, że ten zawodnik wszedł w ogóle. Yy, no wiecie. Straciliśmy, jak to się mówi, jeszcze na dodatek McTominaya, kolejna kontuzja chyba, ja nie wiem, bijemy już jakieś naprawdę giga rekordy, jeśli chodzi o kontuzję w tym sezonie. Tam już całkowicie wszystko leży, całkowicie to przygotowanie fizyczne leży, naprawdę. To, to jest tragedia to, co się dzieje. Po prostu to jest źle przygotowani są chyba fizycznie, są, albo, albo są niedotrenowani, albo są przetrenowani, albo jeszcze coś, no. Tam, tam, tam całe zarządzanie tą drużyną, no leży, no leży. Nie wiem, mi się wydawało, że przed, w, po każdych treningach e, bada się, bada się, wiecie, no, zmęczenie zawodników, jak są zmęczeni, jak mają za, zakwa, jakie mają zakwaszenie organizmu i podług tego później dobiera się treningi, tak, odpowiednie. Ale moim zdaniem, no, u nas no, do takiego czegoś się nie używa, takiego czegoś się nie robi, no. Nie stosujemy takich rzeczy chyba. Bo to kolejna kontuzja, tak? Ale, ale wiecie, no, od razu powiem. To, że mieliśmy się sporo kontuzji, mieliśmy jednego zdrowego obrońcę środkowego, to przed niczym nie tłumaczy. To nie tłumaczy w ogóle przed niczym. Bo mieliśmy trzy zero, nawet przy takiej grze, jakiej, jaką grę prowadziliśmy i przy takim składzie, jaki mieliśmy, mieliśmy trzy zero, mieliśmy wygrany mecz, wystarczyło to dowieść do końca. I po prostu starać się zdobywać kolejną bramkę, jeśli by były ku temu okazje. Nie! Siedliśmy, jak zwykle, pierwszą bramką daliśmy prądu, podładowaliśmy ich.
Coventry. No i bo oni poszli za ciosem, oni zauważyli, że nie mają nic do stracenia, że jak strzelili jedną, mogą strzelić drugą. A my z każdą minutą graliśmy gorzej, z każdą minutą się coraz bardziej cofaliśmy, coraz bardziej się baliśmy chyba. No nie wiem, jak to, jak to jeszcze opisać. No, to była tragedia, to była druga połowa od sześćdziesiątej minuty, to był skandal. To był skandal gdzieś tak mniej więcej od sześćdziesiątej minuty. A jak już mówię, nam tą pierwszą bramkę strzeli, tak już poszło. No i oczywiście no gigantyczne szczęście, gigantyczne, gigantyczne szczęście z tym spalonym, bo tam były centymetry. Tam były centymetry i byśmy nawet, wiecie, tych karnych nie mieli. No, a karne, no to, to już... Karne to ja nie wiem, jakim cudem w ogóle wygraliśmy. Nie wiem, bo już pierwszy, pier, pierwszy strzał, widzę, Casemiro nie trafił, mówię, koniec. Koniec, siądą psychicznie. No ale widać jakoś tam Onana jeden, jeden, jedną bramkę, jeden strzał obronił na bramkę. No a później przy tym drugim niecelnym, no to tam sprowokował, coś tam podszedł, nagadał e, temu zawodnikowi, e, za co dostał żółtą kartkę. No ale jak widać, no poskutkowało to. Ale dalej nie wiem, jak my awansowaliśmy do tego finału. Naprawdę. Po tym, co pokazaliśmy w drugiej połowie tej sześćdziesiątej minuty, czyli yy, trzydzieści tam, jeszcze doliczony czas, trzydzieści parę minut yy, drugiej połowy plus pół godziny yy, doliczonego, do, jeszcze doliczonego czasu do, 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 tego dogrywki, no to naprawdę, no w zasadzie tak. Yy, miał jedną sytuację jeszcze Højlund, gdzie tam na nodze, gdzie to tam w polu karnym dostał i mógł ten mecz zamknąć tak naprawdę. I, i nie, nic by się nie działo. Mielibyśmy cztery dwa i byłby spokój. No ale nie zrobił tego. Później w dogrywce miał strzał Bruno, no to tam piłka odbiła się od poprzeczki i, i je wpadła, no ale no tutaj to, to wiecie, no zaważyło parę centymetrów, ale to, co zrobił tam Højlund, no to no po prostu źle, źle się zachował w polu karnym i tą piłkę tylko stracił. Tak zrobił to w stylu Rashforda, bym powiedział. A, a, mógł, a mógł skończyć, skończyć ten mecz tak naprawdę. No ale druga, druga sprawa, no to też no, nie graliśmy dzisiaj na niego tak naprawdę. Wiele piłek nie dostał. Zresztą jak w poprzednich meczach, no. No i, no i naprawdę. Nie wiem, ale ja nie rozumiem, jeszcze się wrócę do Rashforda. Jakie, co on ma na, na, na naszego Ten Haga, ten Rashford? Jakie ma papiery? Nie wiem, może jakieś filmiki kompromitujące, nie wiem. Ale no, jak można non-stop co mecz go wystawiać w pierwszym składzie? Jak można? On tam dreptał po tym boisku tak naprawdę, dreptał tam. A jak już mówię, dostał piłkę, zwalniał. Pierwszy hamulcowy. Pier- zamiast iść, iść do przodu, to on Zaciągał ręczny i się rozgląda i do tyłu, i do boku. No ludzie. A, wie, a wiecie, co jest w tym wszystkim najgorsze? No to... To jest, to jest normalka, że prowadziliśmy trzy zero i daliśmy sobie wy, wydrzeć to zwycięstwo i doprowadziliśmy do remisu trzy trzy. To akurat jest normalka. Bo to już nie pierwszy raz takie, takie, takie rzeczy yy, widzimy w tym sezonie. Ale wiecie, co jest w tym wszystkim najbardziej frajerskie? To, że to była drużyna z Championship. Nie może, drużyna z Championship nie może z taką drużyną sobie takie coś pozwolić. I wielkie brawa dla drużyny Coventry, naprawdę wielkie brawa i wielkie słowa uznania, że się nie poddali, że doprowadzili do remisu i gdyby nie ten centymetrowy spalony, graliby w finale. Bo naprawdę, naprawdę pokazali w drugiej połowie, że potrafią grać w piłkę. A my normalnie no cudem, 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 ale takim cudem naprawdę awansowaliśmy. Ale no, druga połowa od momentu strzelenia bramki styl był fatalny, fatalny i jeszcze raz fatalny. Yy, no mówię, mimo wygrania tego meczu, to tą drugą połowę praktycznie całą zagraliśmy frajersko. Frajersko zagraliśmy. Yy, bo wiecie, mentalność, mentalność naszej drużyny to jest domek z kart. Mentalność Manchester United to jest domek z kart. Lekko łupniesz w stół i zaraz się wszystko trzęsie. Dostaje jedną bramkę, zaraz zaczęło wszystko trząść. Mimo że było trzy jeden, wciąż można było ten mecz kontrolować i go dowieść. Stara się strzelić bramkę na cztery jeden. Nie, i oni zaczęli trzęść. Drugie uderzenie, no to to już w ogóle tam zaczęło wszystko się machać. A trzecie to już się wszystko zawaliło tam. Zawalił się ten cały domek z kart. No naprawdę, no w tym sezonie mentalnie, mentalnie, no leżymy mentalnie. No leżymy mentalnie. No nie wiem. W, mecz, w meczu z Liverpoolem potrafiliśmy stawić czoła. W meczu z Coventry, z Championship, nie dajemy rady. Nie wiem, co oni mają jakieś rozdwojenie jaźni, czy co? Że raz tak, a raz tak grają? No, wie, no wiecie, no tak samo z Bournemouth, no przecież to też słabsza drużyna, tak? Tak samo Coventry to jeszcze słabsza, można powiedzieć, bo to drużyna z Championship. I gramy takie rzeczy. I mówię, no brawa dla Coventry, że powalczyli, że dali radę, że, że się nie poddali, że, że doprowadzili do trzy trzy. Brawa za, brawa, brawa za ich poświęcenie.
A my cóż, no, zagramy w finale. Finał gdzieś za miesiąc będzie, tak? Z kawałkiem. Tak naprawdę. No nie wiem, co się do tego czasu wydarzy. Może się jacyś zawodnicy wykurują. Może będzie, może będzie więcej zawodników do grania. No ale... No nie, no nie wiem. Ja już bym naprawdę szeroko drzwi, tak bardzo szeroko drzwi otwierał yy, dla Erika ten Haga. Naprawdę. Bo no po raz kolejny w sumie no, no trochę zamieszał, nie? Trochę zamieszał, bo do, do momentu zejścia Garnacho trochę nam to wychodziło jakoś, a, a później jakoś nie wychodziło. No tak podsumowując to, podsumowując to wszystko, ten cały dzisiejszy występ, to no przy takim doświadczeniu, jakie mamy, przy takich zawodnikach, jakie mamy doświadczonych, wiecie, Bruno, Casemiro, Harry Maguire, już nawet można mówić Dalot przecież też, tak? To są naprawdę doświadczeni zawodnicy. Eriksen się później pojawił, też doświadczony zawodnik, reprezentant kraju. I my gramy to, co gramy. I my tak gramy, my sobie dajemy strzelić trzy bramki. Z tak doświadczonymi zawodnikami w składzie. A praktycznie daliśmy sobie strzelić cztery bramki. Tylko mówię, uratował nas ten centymetr spalonego. No naprawdę. Eee, na koniec jeszcze tylko powiem. Jeszcze raz yy, przypomnę to, co mówiłem przed paroma sekundami. Ja otwieram szeroko drzwi dla Erika ten Haga, bo ja nie widzę żadnego progresu. Ja nie widzę jego w zeszłym, na następny sezon, żeby on miał coś zrobić, żeby miał coś w tej kwestii nowego wymyśleć, bo skończy się tak, jak się skończy zawsze. Dojedzie ich na przygotowaniach, później wyjdą zmęczeni od sierpnia i, i będziemy mieli, i, wiecie, powtórkę z rozrywki. Także yy, tak na koniec, tam są drzwi przysłowiowe. No i cóż, to było na tyle, bo nie ma co tu się frustrować więcej. Yy, jeśli wam się podobało, zalajkujcie, napiszcie komentarz, co o tym sądzicie. Może będziecie na to spoglądać bardziej przychylnym okiem, może bardziej krytycznym. Trzymajcie się, na razie. Hej!